Nie dla wszystkich był koniec wojny. Partyzanci przeciw nowemu wrogowi stawiali bohatersko opór. Broni nie złożyli, na wolne i demokratyczne wybory liczyli. Z honorem i godnością walczyli. Mazowsze Północne dziś legendą słynie o dzielnym Puszczyku i jego oddziale, którzy oddali życie dla ojczyzny ku chwale. W ich sercach było marzenie o wolności. Dawało to siłę do akcji bojowych przeciwko Niemcom, a później Armii Czerwonej. Pomimo ciężkich warunków, choroby i ból, byli w opłakanym stanie, ale walki nie przerwali. Tak bardzo swój kraj kochali. Za udzielenie im pomocy śmierć groziła, ale pomimo tego pomoc była. Walczyli w imię słusznej sprawy. Dosyć niewoli, ciągłej obławy. Wierzyli w upadek Rosji Sowieckiej, podstępnej i zdradzieckiej. W dniu 5 lipca 1953 roku Niedziałki zostały otoczone. Walczyli w imię słusznej sprawy, dosyć niewoli i ciągłej obławy. Wierzyli w upadek Rosji Sowieckiej, podstępnej i zdradzieckiej. W dniu 5 lipca 1953 roku Niedziałki zostały otoczone. Inwazja na niezłomnych żołnierzy ruszyła. Przewaga wroga ich nie przestraszyła. Siedmiu niezłomnych i oddanych, wycieńczonych, wolności spragnionych, z honorem i godnością odeszli z tego świata. Niezłomni zdawali sobie sprawę, że nie mają szans na zwycięstwo. Nie poddali się. Zginęli z bronią w ręku. Puszczyk ostatnią kulę dla siebie przeznaczył. Żołnierze wyklęci, niezłomni, pozbawieni własnego grobu, których bandytami nazywano, to dzięki nim odrodziła się niepodległa Polska. W naszych sercach na zawsze pozostaną odważnymi i wiernymi polskimi bohaterami. Tu w Niedziałkach każda brzoza nad waszym losem płacze. Tu maki nabrały koloru krwi waszej. Jesteście obecni w leśnej ciszy. Wasze modlitwy młode pokolenie słyszy.
Wszystkie ptaki skrzydła rozkładają, o bohaterach głośno śpiewają. Dziś dzięki wam, żołnierze niezłomni, po latach poniewierki jesteśmy my, Polacy, wolni. Dziś wszystko się zmieniło, w tym była cała nadziei siła. Mądrość Polaków nas obudziła. Aby serca nas wszystkich przepełniła duma z bycia Polakami. Cześć i chwała bohaterom, żołnierzom Armii Krajowej.
Tamtych nie można uciszyć. Złote i jeden.